Stawiam na edukację, tak? Jakby trochę po linii swojego zawodu, więc dla mnie ważne jest edukowanie i to, żeby wskazywać i pomagać, tak? Żeby ludzie nie narażali się na niepotrzebne kontuzje później. No chyba że pojawią się jakieś rażące błędy techniczne, no to wtedy będę zmuszona użyć stosownej kartki. Ale mam nadzieję, że będzie więcej punktów do zielonej, bo z każdymi zawodami wydaje mi się, że ludzie chodzą naprawdę coraz bardziej świadomie, coraz lepiej.
Wszystko mamy po drodze już załatwione.
Załatwione.
Tak. A ja też po drodze sobie załatwię.
O, my serdecznie witamy i pozdrawiamy wszystkich mieszkańców Śremu. Także trzymajcie za nas kciuki. Dziękuję.
Z Kalisza jesteśmy. Pozdrawiamy wszystkich, cały klub KNT Kalisz pozdrawiam przede wszystkim. Koronę Północy, oczywiście Koronę Zachodu, naszego miłego pana Szulca i wszystkich związanych z Nordic Walking. I przegranych, i wygranych. Zdrowie i sport najważniejszy. Wszyscy wygrywamy, zdrowie najważniejsze.
Pozdrawiamy Drozdenko.
Dzisiaj jest duszno i wszystkim zawodnikom się idzie znacznie ciężej, ale trzeba przyznać, że po ostatnich zawodach, kiedy staramy się pomagać i wskazywać, ale też ostrzegać, a czasami jak trzeba dawać no, żółte kartki albo punkty do zielonej, jeżeli ktoś wybitnie dobrą techniką idzie, to zawodnicy coraz bardziej się starają i widać, że mają coraz większą świadomość pracy, jaką muszą wykonać, żeby ta technika chodu Nordic Walking była bardzo dobra, bo wtedy poruszamy się bezpiecznie.
Tak? Nikt nie jest narażony na kontuzję i możemy czerpać pełną przyjemność z uczestnictwa w zawodach.
I co, które miejsce? Pierwsze?
W kategorii?
Tak.
W kategorii pierwszej.
Wow.
W kategorii pierwszej, bo nie było konkurencji.
Tak.
Jedzonko, towarzystwo, pogoda, super.
Tak.
A my się całować nie możemy, bo my chodzimy dopiero. To. No tak.
Zdjęcie do rozwodu będzie.
Także jest super imprezka.
Ile to już dni chodzicie z sobą?
Trzeci miesiąc.
365. W roku.
Na kijach ze sobą.
Kogo pozdrawiacie?
Naszą całą drużynę.
W pierwszym miejscu.
Tutaj bardzo ładna pogoda, troszkę deszczu, tak żwawo, nie ma upału, jest super.
Pozdrawiamy rodzinę.
Całą fabrykę Nordica z Trzcianki.
Tak.
To rodzinę i wszystkich biegaczy.
No. I jak się pozdrawia z pierwszego miejsca na podium?
Pozdrawiam wszystkich. Głośno i wyraźnie.
Pozdrawiam Trzciankę.
Moniko, jesteśmy po zawodach. Jak dzisiejsza praca? Było ciężko? Czy z nami sobie radziłaś?
Było bardzo sympatycznie, jestem zadowolona. Co prawda troszkę frekwencji jakby zabrakło w zawodnikach, natomiast wydaje mi się, że większość i tak była bardzo zadowolona. Trasa wymagająca, z tego co zawodnicy opowiadali już po zmierzeniu się z tą trasą, ale ogólnie bardzo sympatyczna atmosfera. Troszkę tego deszczu napadało, wydaje mi się, że pozytywnie wszystko.
Jasne. A jak w ogóle odbierasz sędziowanie? Czy jest to czynność, którą byś chciała robić, czy to robisz dlatego, że po prostu tak los ci zrzucił to?
Wiesz co, sędziowanie to taka też moja pasja tak naprawdę i sędziuję już 6 lat? 6 lat już sędziuję, więc każde zawody jakby jest nowe doświadczenie, nowe wyzwanie i napędza mnie coraz to na też rozwijanie w tym temacie, więc i też doszkalam się różnego rodzaju takie eventy, czy właśnie szkolenia, które gdzieś tam przechodzę. Więc dla mnie ta praca, powiedzmy praca, <laughs> to też w pewnym stopniu spełnieniem.
Spełnię mnie, ale jest to twoja, to znaczy po chodzeniu z kijami jakby następna rola, czy to są dwie role, chodzenie z kijami i sędziowanie?
Na pewno dwie role i to też ja się cieszę, bo to zawodnik to jakby swoją rolę odbywa, powiedzmy. Natomiast ja tutaj ze strony sędziego jakby widzę to od kuchni i dla mnie też w momencie, kiedy jeszcze nie miałam tego uprawnienia sędziego, będąc na trasie już wiedziałam, że chcę coś więcej, nie? Chcę zobaczyć, jak to jest jakby od tej drugiej strony i więc zmierzam właśnie i kolejne zawody zmierzają właśnie ku temu, żeby się rozwijać jeszcze bardziej i tak to wygląda.
Aha, czyli można powiedzieć, że lubisz to, co robisz.
Bardzo lubię.
Agnieszka już nam coś powiedziała dzisiaj, ale po tym, co powiedziałaś nam na początku, czy to, co się spełniło, czy było kogo, no to znaczy upominać i było kogo chwalić?
Było kogo chwalić i było kogo trochę upominać. Znaczy myślę, że tutaj też pewne kwestie zdeterminowała trasa, która, no, tak jak powiedziała Monika, nie należała wcale do najłatwiejszych. Po drugie, pogoda też nie była najłatwiejsza, ponieważ dzisiaj jest bardzo parno i to powoduje znacznie większy wysiłek i wymaga większej wydolności niż w takich standardowych zawodach. Natomiast tak jak powiedziałam wcześniej, widzę, że Sędziowanie ma sens, ponieważ z zawodów na zawody mam takie poczucie, że ludzie z większą uważnością idą podczas zawodów i coraz większą uwagę przykładają również do techniki. A tak jak powiedziałam wcześniej, jest to dla mnie bardzo ważne, ponieważ dobra technika chodzenia, dobra technika ruchu równa się mniejsze ryzyko kontuzji i dyskomfortu, tak? Więc no, to jest no, nie tylko tempo, tak? Ale przede wszystkim właśnie całokompleksowo, że tak powiem, no, takie trochę masło maślane. No po prostu o to chodzi, żeby zadbać o wszelkie aspekty, tak? Nordic Walking. Nie tylko skupiać się na tempie. Technika jest, kto wie, no na pewno przynajmniej tak samo ważna, jeżeli nie ważniejsza.
Dziękuję ci, tak jest, ja też tak uważam. Bożeno, ciebie jeszcze pamiętam jako zawodnik, to ile lat jesteś sędzią?
Sędzią jestem 6 lat.
Jak dzisiaj ci się sędziowało?
Powiem szczerze, że to wszystko, co się odbyło dzisiaj, to jest mi znane. Co prawda mniejsza frekwencja niż na zawodach przed pandemią, ale bardzo sympatyczni ludzie. Bardzo to lubię. W ogóle lubię patrzeć na nich, jak chodzą. No i tyle.
A czy uważasz, że sędziowie są takim aspektem, że powodują, że zawodnicy chodzą bardziej technicznie?
Myślę, że tak. Myślę, że tak, że jeżeli sędzia jest na trasie i sędzia wie, co powiedzieć zawodnikowi, to ma to wpływ. Niemniej jednak są osoby, które niekoniecznie lubią stosować jakieś nowe zalecenia.
No ale sędziowie są konieczni w sumie.
Konieczni, konieczni. Bez sędziów to byłoby, wydaje mi się, to takie bardzo nieprofesjonalne.
Henryk, a ty od którego roku sędziujesz na zawodach?
Ja sędziuję od 2016 roku, to już jest 6 lat. I uważam, że to jest bardzo potrzebne, jeżeli chodzi o zawody. Takie zawody to wtedy są i wszyscy uczestnicy są edukowani, powiedzmy, są naprawdę, już widzę po tylu latach, ci co chodzą cały czas, są w czołówkach, mimo swoich tego, oni się naprawdę już teraz coraz to lepiej chodzą, a ci co zaczynają, to też bardzo dobrze, bo trzeba ich edukować, poprawiać, pokazywać im jak się chodzi i oni naprawdę biorą to do serca i naprawdę zaczynają dosyć dobrze chodzić.
Ja zapytałem się, no co, no twojej żony. Zapytałem się, czy sędzia jest potrzebny i czy widok sędziego powoduje bardziej techniczne chodzenie zawodników.
No na pewno jest potrzebny, to na 100%, bo bez sędziów to by była naprawdę, tutaj by było, każdy by chodził, samowolka by była taka, że tego. A widok sędziego też jednak sprawia to, że zawodnik idzie inaczej. A jest taka możliwość, żeby powiedzmy go przekazać, jeżeli się uważa, że jest źle, można przekazać następnemu sędziemu i on wtedy też go będzie, albo go ukarze, albo go powiedzmy zwrócimy uwagę powiedzmy na jego technikę chodzenia. Ale widzę, że coraz to lepiej zaczynają chodzić i przykładniej.
Dziękuję. Jesteśmy w kanale Chodźmy po zdrowie. Ja mam na imię Marian, a ty?
Ania?
Ania. Ania, słuchaj, skąd się wzięłaś na imprezie sportowej?
W sensie w obsłudze.
Tak, w obsłudze.
No to już taka nie jedna impreza z naszym udziałem tutaj. No w sobie po znajomości, że tak powiem. Tak.
Po znajomości, ale czy ta znajomość, ta obsługa daje ci frajdę?
Ogromną. Przychodzę tutaj i ludzie z takim pozytywnym nastawieniem mega nakręcają. Obserwuje się ich i naprawdę widać, jak sport ma pozytywny wpływ na ludzi w każdym wieku, absolutnie.
Czyli sobota mogłaby być z rodziną, ale jesteś tutaj dla atmosfery.
Tak, no dla atmosfery, trochę też dla odbicia się od rzeczywistości, żeby wyjść z domu. No absolutnie mogłabym być z rodziną, tak, ale czasami też trzeba wyjść z domu, żeby poobserwować, mieć kontakt z innymi ludźmi, bo to też jest ważne w życiu. Nie można się zamykać tylko na swoje grono. Patrząc sobie na takich ludzi, naprawdę można się naładować, wykonując inną pracę oczywiście prywatnie, można się naładować, no i potem <laughs> dalej w poniedziałek wrócić do swoich <laughs> obowiązków, ale naprawdę jest to mega pozytywne takie doświadczenie, jak się poogląda, że taki pan mając 70 lat może, to czemu nie, <laughs> akurat młody. <laughs> Także nie, no, są to pozytywne takie doświadczenia, absolutnie. <laughs>
Czyli jest jakby z tego jeszcze do tego wiedza, że w wieku 70 lat można być sprawnym fizycznie.
Tak, oczywiście. Tak, można, nawet rodzinnie można się wypowiadać, mając w gronie swoich starszych dziadków, wypierać <laughs> takie czasami narzekania, widząc tak ludzi, że można, jeżeli się chce przede wszystkim, bo to Bo to nic na siłę, to trzeba po prostu samemu do tego dojrzeć i mówię, przy rodzinnym jakimś spotkaniu powiedzieć takiej starszej osobie, że się da, jeżeli tylko się chce. Bo to łatwo jest się usiąść, narzekać, ale jak się chce, no to wiele można.
Dziękuję i widzisz, poszło?
<laughs> Można.
Witam Cię, Krzysztof.
Cześć.
Na przywitanie nie byliśmy tutaj z kamerą u Ciebie. Jesteśmy na zawodach w Lubuniu, to jest gmina Kobylnice.
Nie w Lubuniu.
Korona Północy, zamykamy teraz, widać, że się już miasteczko zwija. I co, któryś z zawodów się kończą?
Tak, no dzisiaj zawody się kończą. Tutaj wszyscy patrzyli na pogodę, spoglądali w górę, jak to będzie wyglądało. Tutaj akurat wczoraj, gdy byliśmy i znakowaliśmy trasę, pokazywało, że pada, a nie padało. Dzisiaj miało nie padać, a padało. Więc tak dziwnie trochę z tą pogodą, trochę nas tutaj ten deszcz przegonił, ale to było tylko chwilowe. No i summa sumarycznie jest parno, jest bardzo ciepło, w okolicach tych 26, 7, 8 stopni. No ale co, uczestnicy przyjechali, jak co roku tak naprawdę do Kobylnicy. Ta data trochę też się zmienia, bo raz jest to październik, raz sierpień. Trasa w 100% miękkie podłoże, nie jest to łatwa trasa wbrew pozorom. Są też podejścia i jest trochę piachu, ale jest wymagająca i to mi się zdaje, że to jest najistotniejsze. Lepiej po takim podłożu chodzić, aniżeli po betonie czy asfalcie. Także w Lubuniu, tutaj w Kobylnicy są bardzo dobre warunki, żeby właśnie chodzić, uprawiać Nordic Walking.
Tak, to jest racja, lepiej po piasku niż po betonie.
Dokładnie.
Czyli co, za rok?
Tak, myślę, że za rok tutaj się spotkamy. Myślę, że też to będzie Korona Północy, ponieważ no, będziemy chcieli to na pewno kontynuować, ale jak to będzie wszystko wyglądało, to się okaże, ponieważ no, pewne zmiany mogą zajść. Tutaj konsolidacja największych organizatorów w Polsce może przynieść jakieś zmiany właśnie w tych wszystkich cyklach, no ale to zobaczymy tak naprawdę już niedługo.
Czyli ja rozumiem, że ty wiesz, ale mówić o tym nie chcesz.
Nie, trochę inaczej. Ja nie do końca wiem, bo ponieważ my tutaj cały czas rozmawiamy, rozmowy są prowadzone. No taką największą imprezą, którą wspólnie zrobiliśmy, to były Mistrzostwa Świata w Choczewie. I tam już cały czas ta dyskusja cały czas trwa, tak? Chcemy łączyć dalej siły i możliwe po prostu, że powstanie jeden duży, fajny cykl, który zrzeszy te wszystkie mniejsze cykle. No i będzie fajnie po prostu.